Siemanko ludziska, z strony Wojtek i zaczynamy nową serię, a dokładniej serię z Happy Wheels.
I Mateusz.
Tak. Na pewno wam się seria spodoba, bo to jest taka durna gra, która każdemu się spodoba. Więc dobra, jakąś mapkę. Będziemy na zmianę grali. Jakąś mapkę.
No.
Escape the Box. Prawdopodobnie nie przejdę, bo jestem słaby w Happy Wheelsach.
O ma.
Serio? Serio? To jest łatwe.
Raczej nie przejdę.
Serio? Co to jest?
Jakieś szable wywala.
Mhm. R. No niszcz. Raz.
Przecież teraz cię nie zabiły prawie.
R. Mam zniszczyć tą szybę prawdopodobnie. A nie
No.
6.5 hours later.
szable mają ją zniszczyć. Dobra. Nie. Exit to menu. <laughs> Przepraszam.
Dobra.
Teraz coś Mateusz sobie wybierze.
Ja nie wiem, weźmy jakieś przykładowe. Może być w sumie to.
No.
Ciekawe, jak to będzie. O Jezu.
O co w tym chodzi? Pojęcia nie mam.
Aha.
Dobra.
Nieważne.
Tab, tab, R. Nie wiem, o co w tym chodzi, <laughs> więc... Dobra.
To chyba tak średnio.
No, teraz ja.
No. Chcieliśmy sobie pograć, ale tak trochę
Pogo Jump. X1. O. Czy przelecimy, czy przelecimy?
nie.
Nie przelecimy. Dobra, jeszcze mina była dobra. Trochę dalej, trochę dalej. Mhm.
Ojej.
R. Aha.
No i teraz nie przelecisz pewnie.
R.
Nie. Chociaż...
Tu.
Nie.
Zaraz to trzeba cofnąć to.
Prawie. I...
Dobra.
No nie.
Zaraz, to jest do cofnięcia.
No i tak nie cofniesz.
A cofnąłem, panie. Dobra. Jest.
Dobra, jestem z powrotem, sorry.
No bez jaj. To jest aż tak zjebane. Jestem słaby w Happy Wheelsach.
Dobra.
2 hours later.
Restart level.
Nie. Idź.
Restart level. Jeszcze jedna próba.
Dobra, ostatni raz, bo kurde, grasz tyle, a i tak nie umiesz, skacz.
Dobra.
Dobra.
Nie chcę mi się już tego przejść.
To jakiś normalny weźmy, żeby co... Tutaj teraz, żeby jakieś gwiazdki miał sporo. Aha, dobra. Nieważne.
No to tu ma sporo gwiazdek.
Dobra. Mati, Mati, no to chyba coś musi być o mnie, nie?
No.
Dobra, jedź prosto. Ty, co za...
Zaraz czymś...
Dobra.
Stop. Bez stopa. A, to są te. Quiz.
Serio?
No. Quiza wziąłeś.
Nie chciałem, dobra. Tam było źle.
I ci nie wyszło i wybuchłeś.
Nieprawda. Dobra, jeszcze raz, teraz się uda.
Wybuchłeś, nie kłam.
Prosto.
Czytaj tutaj opisy, bo...
No sobie czytaj opisy.
Bo co, będziesz tak ciągle dedał?
Coś tam, coś tam. Araby. To jest na pewno to. Well done, no to wiadomo, że... Obił, o, to będzie Darth Maul. Co jest dalej?
Imperator zrobił.
Tu? Dobra. No i to jest oczywiście. O fuck.
Finn.
Finst FN 2.
O.
Nie.
A zobacz ten drugi.
Serio to jest o Gwiezdnych Wojnach czat?
No.
To będzie to.
Nie, to drugi.
Fuck, ale właśnie, bo ja ten... My ogólnie lubimy bardzo Gwiezdne Wojny, więc dawaj jeszcze raz.
Mhm.
To jest...
Dobra, Mateusz wywalił mikrofon. <laughs> Ale to nic, nic.
Każdemu się zdarza. Nawet najgorszym.
Nic się nie stało.
Dobra. Tu było pierwsze. Language. Dobra, jedziemy tu.
I szkło się dopiero teraz rozbił. To jest ten imperator.
No. Serio?
<laughs>
Aha. Bez komentarza. Jeszcze raz. Teraz się uda.
Sam się zabił tam. Lubi się zabijać.
No ja nic nie zrobiłem. Ja nic nie zrobiłem.
<laughs> Jak nie zrobiłeś? Jakbyś nie zrobił, to byś...
Fuck, wróć się, wróć się, wróć się. Dobra.
Jakbyś nie zrobił, to byś przeżył.
Najgorsze jest to, że to się w nią wpada przypadkiem. Dobra, tył, tył. Dobra, i teraz to było drugie, tak?
O już. No.
No stój, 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 stój.
Dobra.
Co zrobi się?
Well done. Nie wiem. Skocz.
Red Planet. Mander, coś tam. Co? Drugie czy pierwsze?
Nie wiem.
Pierwsze.
Pierwszy.
Dobrze mówię. Jej, victory, victory.
Udało się. No i to było spoko na przykład ta mapka.
I 5 na 5 monet. No.
No to teraz ty dawaj.
Dobra. Exit to menu. I tak. Don't move.
A to tam było Star Wars Quiz, serio.
No.
No nawet nie przeczytałem. Mogło być taki tekst.
To będzie dobra mapa. Weźmy sobie...
Starego dziadka.
Nie, weźmy sobie jego. I taka mapa. Co? Nie. Don't move i jakoś reset level. Ale mi don't move. Restart level. Naprawdę super don't move. Nie dotykaj. Naprawdę. Exit to menu. Weźmy innego ziomka. Weźmy dziadka.
No, dziadek na propsie. O. I... Nie. Nie.
Strzelaj, strzelaj no.
Nie rób tego z dziadkiem. Zrobiło coś dziadkiem. Jeszcze leci. To już nie ma sensu tak trochę. Co to jest za strzała?
Coś tam jeszcze leci.
Ty, wygrasz. Wygrałem.
Nie! <laughs>
Da się, da się. Teraz ja.
5 na 5 po prostu.
Dobra. Już.
Takie mapki to ja lubię. Tylko jakby jeszcze dziadka dali od razu, to by było jeszcze lepiej.
No, tylko czekaj teraz. Kogoś sobie tu damy. O to będzie dobre.
No.
Jak tu w ogóle zmienić jakie, żeby kimś innym da się?
Tutaj będziesz mógł sobie wybrać play now. Tutaj możesz sobie wybrać, kogo chcesz.
Dobra. Mogę tego. Czekaj, ja sobie coś znajdę. Coś, żeby było. O, to będzie genialne. O fuck, dobra. Spokojnie.
Jeszcze ci dzieci zabiję.
Nie zabiję mi moich dzieci. Znaczy dzieci tej ziomki.
Zabiję.
Tej... Głupie banany. Co bo...
Było wziąć innego.
Dobra, jedziemy.
Było wziąć ojca z synem.
Nie, to jest dobre.
Albo Pogo Jumpa.
Dam sobie radę. Dam sobie radę, jadę, jadę, dawaj, dawaj.
Ja bym brał Pogo Jumpa.
Jeszcze. No patrz, ona dobrze, to dziecko. To dziecko z przodu.
<laughs>
To jest takie, mamo, gdzie jedziemy? Takie do babci.
Zabić się.
Dobra, jedź. Dasz radę.
Wiesz, gdzie idziemy zabić.
Nie, to coś będzie złego, zakład? Dobra. To coś dobrego.
Dobra, nie ma nic złego póki co.
Nie wiemy. A to dziecko cały czas tańczy rap.
Monetka, jej. Monetki jest. <laughs>
Dobra, jedź, jedź.
Monetki nie zabrałeś.
Trudno. Nie wpadnę pod mapę. O fuck. Dzieci.
<laughs> Dziecku się nic nie stało. Przeciwnie. <laughs> Dobra.
I drugie nie.
<laughs> Dobra.
A rower? Rower.
Wygrał. Dobra, teraz ty. Dobra, wygrał.
To teraz jeszcze z jedną... O, niemożliwe, ja takie mapki lubię.
Nie no, za dwie.
Dobra, witamy już po przerwie. Będziemy przechodzić coś, co jest niemożliwe. Weźmy sobie
Czekaj, ktoś coś...
mackę z dziećmi.
Nie. Ej.
<laughs> Co to jest?
Ale...
<laughs>
Wow.
<laughs> Dziecko rozerwało.
Ona tańczy teraz, stepuje.
<laughs> Nie wiem, co jej jest.
To.
I ona przenika przez ten. Przez bloki.
A jej mama udaje konia.
Nie, ona przenika przez bloki.
Ale jej mama udaje...
A, mała.
No, a jej mama udaje konia.
Nie.
Psa.
W matce boki, a ta mała. Patrz.
A no. Dobra, to nie ma sensu.
Przecinek, no.
Lecimy z kolejnym.
Dobra, exit to menu.
Teraz sobie coś znajdziemy genialnego.
No. Don't move 1.
Nie, też robiliśmy.
Nie, to już chyba było. Kill Billy.
O.
O, musisz wszystkich zabić.
Serio? Ale to jak było?
Spację łapiesz. Tak coś to ja to zrobię. Jak ci się nie uda. Jak siebie zabijesz. Dobra.
Jeszcze się nie zabiłem, jeszcze żyję.
Jakoś nie możesz rękami ruszać. To teraz ja to zrobię.
No bo się spauzowałem.
<laughs>
Aha. Tak, jeszcze troszkę. No dawaj, ostatni. No i...
Dobra. <laughs> To była słaba mapka.
To było słabe.
To teraz najpierw ja, potem jak mi się nie uda, to weźmy jakoś tam.
No. Weź może tego z helikopterem. Dobra, no to nie jest, no.
No.
Ej, nawet chyba idealnie. Ej, my nie wzięliśmy idealnie pod to? Co tu trzeba zrobić? Bo...
Tu trzeba wziąć kogoś, kto będzie jeździł. I przez to jeździć. <laughs>
Dobra, to ja spróbuję, jak ktoś będzie jeździł.
Dobra. Niech jeszcze się dotoczę do mety, panie. Ja to panu mówię.
To będzie meta zaraz gdzieś?
<laughs> Nie wiem. Dobra, jeszcze grubas lata, więc jest git. On ma tylko nogi urwane, nie? I głowę.
Tylko głowę. Zaraz takie tylko ręce. Tylko ręce.
No ma tylko nogi, ręce i głowę urwaną.
A najważniejsze zostało.
<laughs> Dobra. Nie wiem, co on już robi, naprawdę.
Nie no. Dobra. Teraz coś, co jeździ.
Weź tego, muszę czarnego, tak.
Tego? Czarny na propsie?
Masz No. Czarni są fajni.
Nie fajnie siądę.
Czego nie?
Jedziemy. W sumie ta mapa jest tak trochę bez sensu, tak mi się wydaje przynajmniej.
Czarni są spoko. No. Czarni są spoko.
No, żeby nie jakiś rasizm od razu.
No. O, jedziesz, jedziesz, jedziesz.
No, dajesz, dajesz.
To chyba nie ma końca, wiesz.
Tylko komuś się nudziło, żeby taką mapę tworzyć.
No. Weźmy jakąś pierwszą z brzegu. <laughs> Co się z nim stało?
Teraz ja będę zaczynała, a później ty będziesz.
No. Exit to menu.
Dobra.
Weź sobie.
Jakoś ta... Graliśmy to?
Niech, trollololo. Co nie?
Teraz ja sobie wybiorę, czekaj.
Weźmy.
O, to będzie romantyczna randka. Tak czuję. Dobra, już nic nie czuję. Dobra, jadę. Kolce.
Nic. To jest trollololo, panie.
Ale żal, serio.
<laughs> Więc w trollololo nic nie ma. Tab. Dobra.
No i sobie weź to coś zrób.
Spróbujmy do tyłu.
Powodzenia, Wojtku.
Dobra. Backflipy! I skończyły się backflipy. Dobra. Exit to menu, bo nic tutaj nie ma. Kill Billy 2. Dobra. Ja to chcę.
I masz swoje Kill Billy.
O, wygrałem. Widzisz?
Serio.
Wygrałem.
I to jest chore. Dobra, ty zrobiłeś swoje.
To teraz ostatnia mapka.
Kurde, niech coś tworzą coś ludzie z Gwiezdnymi Wojnami, a nie. To jest hard, to jest... Przeszliśmy Star Wars Quiz hard.
No. No, nie niemożliwe.
Może weźmy...
Nie niemożliwe weź.
2,000 years later.
To nie jest niemożliwe.
Gdzie to masz?
O, tutaj.
O. A to ma zero tych, Wojtek.
No to weź.
No, na pewno nie będę takim młotkiem. Teraz ja wybiorę, więc nie odzywaj się.
Dobra.
Randka już była. Święty Mikołaj, święta już były. Nie było kopania złota.
To było.
Już to graliśmy? Jak to jest możliwe?
No. Co się zabij.
Teraz...
Tab.
Dobra, czyli jeszcze będzie jedna.
Czyli będzie coś innego.
Teraz coś na dole. Nie wiem.
First level.
Jedziemy.
Dobra. Dziecko nam zabiło.
Biedny syn, ale nas nie. Jesteśmy nieśmiertelni.
<laughs> Nas też zabiło. R. Nie umiesz jeździć.
Dobra, teraz...
Matka będzie się darła. No, co jest? Przepraszamy.
Przepraszamy za cięcie.
No już jesteśmy.
Mateusz nie umie jeździć.
Ty też nie, więc dobra. Wojtek też się nie popisał za bardzo.
No co, syn musiał zginąć.
Nieprawda, nikt nie musi zginąć, jeżeli nie chce.
Tam, to jest chore.
Dobra, ja teraz spróbuję, bo jednak Wojtek to nie potrafi.
Dobra, to jest chore. To jest chore po prostu.
Wojtek nie potrafi takich rzeczy zrobić.
Bill zginął. Syna straciłeś. Co matka powie?
Kupiłeś bułki?
Co powie matka?
Kupiłeś mąkę?
<laughs> Nie.
Nie, syna straciliśmy.
Gdzie jest syn?
Został w sklepie, sprząta.
W kozie został. Nie, w kozie został, nie?
No to w tym chyba odcinku.
To będzie na tyle. No jeszcze dajmy coś niemożliwego. O.
Best level Ewa. Ewa to jest takie ostre, że...
Zaraz. Nie, oto. Weźmy.
Święty Mikołaj.
Nie.
Święta. Dobra, nie, no to było...
Weźmy.
Nie, dziadka. Weź tą grubą.
Nie. Tego biorę tam.
To by było na tyle w tym.
To by było na tyle w tej mapce.
I w tym odcinku chyba też.
Więc nara.
I siema. Nara i siema.
Cześć, Mateusz.